Wasze dziecko skończyło już pół roku i jest gotowe, żeby zacząć y, próbować nowe smaki, to dostaliśmy paczkę od Helpy. Bardzo za nią dziękujemy i już Wam pokazujemy, co jest w środku.
W ogóle to są produkty, które wcześniej używaliśmy i w ogóle Helpę znamy i kochamy, więc w ogóle jest nam przemiło, że nam wysłaliście tą paczkę.
Chociaż niektóre produkty są dla mnie nowością, bo ja korzystałam głównie przy rozszerzaniu diety z kaszek, z różdżek, z różdżek smaku od nich, yy, no i chyba to, to przede wszystkim.
No, chyba te kaszki głównie. No.
A się okazuje, że oni w swoim asortymencie mają dużo, dużo, dużo więcej i bardzo się cieszę, że będziemy mogli to przetestować. Więc tak, jak rozszerzacie dziecku dietę, czyli wasze dziecko skończyło już pół roku i jest gotowe, żeby zacząć yy, próbować nowe smaki, to bardzo Wam polecamy yy, przede wszystkim kaszki, tak? Mamy tutaj na przykład kaszkę z daktylami i szpinakiem. No to pewnie będzie już dla takiego dziecka, które, no myślę, że tak ma z siedem osiem miesięcy i już, już jest zapoznane, z, jakby ma już wprowadzone jakieś pokarmy, bo jeśli wasze dziecko jakby dopiero co zaczyna rozszerzać tą dietę, no to ja polecam takie podstawowe kaszki, tak? Czyli zacząć od takiej zwykłej owsianej kaszki, jaglanej kaszki, gryczanej, tak? I jak już sobie tam powprowadzamy różne kasze, nabiał, warzywa, no to wtedy możemy sobie pokombinować z takimi, tak? Czyli mamy tutaj super kaszkę mm, z daktylami, szpinakiem. Dostaliśmy również kaszkę y, dawnych zbóż. To, to jest kaszka, którą Marysia bardzo lubiła, y, jak y, była młodsza. Dostaliśmy również kaszkę jaglano-orkiszową z wanilią. To tego też nie próbowaliśmy.
Ej, to może być naprawdę fajna rzecz.
Tak. W ogóle my, słuchajcie, jak robię kaszkę na, na Marysi na śniadanie, to zazwyczaj my też jemy. No i słuchajcie, do tych kaszek są super różdżki smaków, czyli na przykład o smaku malina mango i truskawka banan. Dla mnie te różdżki były super, jak na przykład byliśmy spać u moich rodziców. No i to ja brałam sobie taką jedną różdżkę smaku kaszki i mieliśmy y, śniadanie dla Marysi. Cynamon celioński. Właśnie dla dzieci bezpiecznie jest używać tego cynamonu. Okazuje się, że Helpa ma jeszcze w swoim asortymencie ekspandy. To jest coś, co Marysia uwielbia. Teraz jest na etapie tego, że chce jeść płatki z mlekiem, więc taka o wiele, wiele zdrowsza alternatywa. Albo to można dodawać właśnie do kaszek, można dodawać to do jogurtów, do serka wiejskiego dodajemy też, chociaż ona ostatnio jest na etapie, że cokolwiek tam jej dorzucę, to jest ble ble. No ale zobaczymy. Tutaj mamy jeszcze grysik, czyli też super, żeby posypać na przykład kaszkę. Coś, co mnie zaskoczyło, że Helpa ma w swoim asortymencie mąki. Ja bardzo często korzystam z mąki orkiszowej. Marysia coś krzyknęła. Słyszałaś? <laughs> Eee, więc będziemy mieli do placuszków, do naleśników.
Dziękujemy Wam za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że poznaliście dzięki nam tą wspaniałą firmę, a jeżeli nie, jeżeli znaliście już, to piszcie w komentarzu.